Miło sobie tak wieczorem posiedzieć, nie?
No fajnie. Pogoda taka chłodniejsza, czuć, że jesień idzie, ale przyjemnie.
No to fakt, lato już dobiega końca.
A coś ciekawego słychać? Jak jeździłeś na plaży, coś widziałeś fajnego?
Ja widziałem Wieśka, wiesz, to ten Wiesiek... Dzisiaj go widziałem, cały czas jakieś ciuchy zbierał, pakował, mówił, że on jakąś tam pomoc będzie organizował dla ludzi głodujących i swoje ciuchy wszystkie odda. Tak jakieś w ogóle to wszystko dziwne.
Nie widziałam, nie widziałam tego.
A to zobaczysz, no jest przy swoim Passacie, to zaraz możemy ich zobaczyć.
To ja pójdę sprawdzić. <laughs> A na plaży co tam fajnego?
A, w... A na plaży fajnego, on wieczorem, słuchaj, bierze tego swojego Passata, jedzie na plażę, przebiera się za jakiegoś kosmonautę, mówi, że on trenuje, że on będzie pierwszym Polakiem wysłanym w kosmos, takie tam rzeczy.
No coś, ty, ja tego nie widziałam.
No, że w jakimś programie bierze udział yy, i że on no, musi trenować po prostu tego programu, bo on chce koniecznie zostać kosmonautą.
O rany. A gdzie to jest? Ja chcę to zobaczyć.
On wieczorami, robi to zupełnie wieczorami i na plaży.
<laughs>
No, pojedziemy na plażę i tak na spacer, no to sobie zobaczysz.
Pojedziemy dzisiaj. Dobra, dobra, to jedziemy.
No to jedziemy. Tak. To będzie dla głodujących. To tutaj.
Dzień dobry, panie Wieśku.
To będzie dla nich dzień dobry.
Dzień dobry.
A, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry.
A co pan tu ma? Jakieś piwko? Takie, ja takiego nie widziałam.
A to jest z takiego programu. Chcemy zrobić taki program Piwo Plus. To będzie po prostu też dla tych głodujących na Białorusi.
Jaki głodujący. A co pan tu w ogóle robi?
No tam na Białorusi też ludzie, tak jak w Polsce, lubią sobie piwko wypić. No to im się należy.
Ale, a, a co pan tu robi w ogóle?
Ja właśnie sortuję ciuchy po lecie. No i tak myślę sobie, żebym to dał tym wszystkim głodującym. W telewizji mówię, że tam same głodujące ludzie są na tej Białorusi. No to posortuję i zawiozę tym ludziom.
Mm, a myśli pan, że to będzie dobre? Że jakiś głodujący ma ciuchy w pana rozmiarze?
Tego właśnie nie wiem.
Panie Wieśku! Panie Wieśku!
Tak?
Co pan tu robi wieczorami?
A, to taka tajemnica, ale pani powiem tak na ucho.
No.
Ja tutaj trenuję, bo ja napisałem do programu, że będę pierwszym Polakiem wysłanym na Marsa. I dlatego sobie kupiłem oryginalne buty z NASA do chodzenia w kosmosie i do chodzenia na Marsie.
Niesamowite. A jak pan to ćwiczy?
No. A proszę zobaczyć. Ćwiczę tak. Chodzę sobie po Marsie.